Znaki przestankowe. Prowadziły raz rozmowę różne znaki przestankowe. Rzekł dwukropek: mógłbym przysiąc, że tu jest dwukropków z tysiąc, bo beze mnie nie ma zdania, a bez znaku zapytania? Też pomysły, rzekł cudzysłów, śmiać się można z tych pomysłów, bo kto czytał różne wiersze, wie, że mam w nich miejsce pierwsze. O, przepraszam, rzekł przecinek, mógłbym wziąć to za przecinek. Bez przecinka nie ma zdania, a bez znaku zapytania? Niezły komik, niezły zbytnik, zirytował się wykrzyknik. Nie chcę chwalić się przed nikim, ale jestem wykrzyknikiem. Myślnik leżąc milczał smutnie, a tu średnik wdał się w kłótnię. Jak ze wszystkich zdań wynika, nie ma wiersza bez średnika. Bez średnika nie ma zdania, a bez znaku zapytania? Kropka, słysząc te hałasy, sprowadziła dwa nawiasy. Cni panowie, zacne panie, zamykamy całe zdanie. Koniec, kropka, odpoczynek, znów przycinek, rzekł przecinek.